Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Droga młodzieży, bardzo się cieszę, że dzisiejszą drogę krzyżową będziemy mogli wspólnie przeżyć. Razem ze wspólnotą seminaryjną przygotowaliśmy trochę inną drogę krzyżową niż tę, którą znacie, dlatego że będzie oparta o rozważania, jak przeżywać dobrze Eucharystię. Będzie to pewien rachunek sumienia. Teksty napisali klerycy i chcą podzielić się razem z wami tą refleksją. Życzę owocnego przeżycia tego szczególnego czasu, jakim jest Wielki Post i nabożeństwa Drogi Krzyżowej. A ponieważ cały Wielki Post jest przygotowaniem do Wielkanocy, więc życzymy, aby nie tylko zatrzymywać się na męce i śmierci naszego Pana, ale przede wszystkim żyć nadzieją na zmartwychwstanie, bo tak jak nasz Pan zmartwychwstał, tak kiedyś i my zmartwychwstaniemy. Życzymy Wam świętości i łaski Ducha Świętego, aby umocnił w nas to, co dobre, to, co piękne i to, co wieczne. Owocnego czasu przeżycia tej wspólnej drogi krzyżowej. Niech będzie pochwalony nasz Pan Jezus Chrystus.
Stacja pierwsza. Jezus skazany na śmierć. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył.
Zapadł wyrok. Król Wszechświata stoi sam. Ludzie obrócili się przeciw niemu. Teraz, w godzinie próby, nie ma przy nim nikogo. Gdzie są ci wszyscy, którzy za nim szli, gdy czynił cuda i nauczał? Nie mają teraz czasu dla niego. Czyż i my nie identyfikujemy się z tym ludem? Po mszy świętej wychodzimy czym prędzej ze świątyni, zanim zakończy się ostatnia pieśń, a niekiedy już przed błogosławieństwem. Czym prędzej do domu, do samochodu, przed telewizor, przed komputer, do znajomych. Przecież ta godzina w kościele to już dość. To już wszystko, co chcę Ci, Panie Jezu, poświęcić. Teraz chcę już odpocząć od Ciebie. Przyjdę jutro, może za kilka dni znowu. Ty przecież nie uciekniesz nigdzie. Może wtedy znajdę czas, by chwilę po mszy podziękować Tobie za to wyjątkowe spotkanie, za ten ogrom łask. Może wtedy znajdę czas i ochotę na te kilka minut przed Tobą.
Stacja druga. Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. W Kościele centralne miejsce powinien zajmować krzyż. Krzyż, który jest symbolem nie tylko męki Chrystusa, ale także Jego potężnej miłości. Miłości Boga do człowieka. Czy potrafimy adorować z wdzięcznością ten krzyż? A może jedynie w swojej codzienności szukamy tego, co lekkie i przyjemne? Być może nieustannie zapieramy się tego, co wymaga od nas trudu. A przecież cierpienie wpisane jest w ludzkie życie. Współczesna filozofia zachęca, aby żyć bez zobowiązań, bez żadnych granic. Krzyż jest dziś wyśmiany, tak jak msza święta, którą wielu nie rozumie, nie docenia, wzgardza. Tymczasem Mesjasz uczy nas, jak należy przeżywać Eucharystię. Znajdujemy zawsze wiele wyjaśnień, wiele wytłumaczeń, nawet pożyteczne prace, jeśli mamy pójść do kościoła. Jest to taka tania wymówka. A przecież Chrystus chce, abyśmy uczestniczyli w pełni w Jego najświętszej ofierze. Denerwujemy się na tych ludzi, którzy wykonują minimum, tylko to, co muszą, co do nich należy. Jak wiele łask jest marnowanych przez nasze lenistwo czy obojętność. Dzisiaj Jezus, tak samo jak dwa tysiące lat temu, pragnie wziąć na ramiona swój i nasz krzyż, ale potrzebuje tylko jednego, abyśmy poszli za Nim.
Stacja trzecia. Jezus upada po raz pierwszy. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Komunia Święta. Nie mamy na tym świecie lepszej możliwości połączenia się z naszym Panem, jak przez Komunię Świętą. Jednak czy zawsze robimy to z wszelką godnością? Ile razy sobie myśleliśmy, mam grzechy, w sumie to nawet i ciężkie, ale nie idę do spowiedzi, bo ksiądz mi nie odpowiada w konfesjonale. A przecież jak pójdę do komunii, to Jezus nie obrazi się na mnie. Owszem, Jezus chce do nas przychodzić, jednak musimy mieć serce w całości na Niego otwarte. A jeśli wraz z grzechem ciężkim wszedł do nas diabeł, to jak Jezus ma u nas zamieszkać? Komunia świętokradzka może doprowadzić do zatwardziałości naszego serca, co dalej spowoduje, że będziemy trwać w pierwszym upadku.
Stacja czwarta Drogi Krzyżowej. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Spotkanie z Maryją. Pan Jezus spotyka się ze swoją matką podczas drogi krzyżowej. Maryja zawsze jest obecna przy Jezusie od Jego narodzin aż do Jego śmierci na krzyżu. Ona nigdy Go nie opuściła. A czy my trwamy przy Jezusie tak jak Jego matka? Czy nie lekceważymy Go poprzez spóźnianie się na mszę świętą? Czy może Go opuszczamy, zostawiamy samego, opuszczając mszę świętą, w której Pan Jezus czeka na nas ze swoimi darami i łaskami, tak jak miłosierny Ojciec na swojego marnotrawnego Syna. Prośmy Maryję, naszą Matkę, aby nauczyła nas pamiętać o mszy świętej, nie spóźnia, nie spóźniać się na nią, nie tylko przychodzić z obowiązku, ale z miłości do Chrystusa, taką jaką miała Maryja.
Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Szymon zostaje poproszony o niesienie krzyża Zbawiciela. To, że to właśnie Szymon niósł krzyż, nie było przypadkiem, gdyż sam Zbawiciel wybrał go z tłumu, aby współcierpiał z nim. I my sami jesteśmy zapraszani przez Chrystusa do podjęcia ofiary z siebie, do uczestnictwa w Jego najświętszej ofierze, która dokonuje się na ołtarzu. On sam zaprasza nas do siebie, wybiera każdego z osobna i nie chce, byśmy czynili to pod przymusem czy z lęku do Niego. Czy przychodzę na mszę świętą z miłości do Boga, czy z lęku przed grzechem? Czy będąc na mszy mam świadomość, że Jezus chce, bym sercem był z Nim na Kalwarii, a potem w codziennym życiu wraz z Nim znosił swoje trudności?
Stacja szósta. Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. Kłaniam Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Weronika była matroną z Jerozolimy. Jej dom znajdował się w pobliżu drogi krzyżowej, którą przemierzał Jezus. Weronika wyszła, by zobaczyć skazańca. Widok Jezusa, cierpiącego, osłabionego i upadającego pod ciężarem krzyża, tak bardzo ją wzruszył, że przecisnęła się przez krzyczący tłum i białą chustą otarła jego skrwawioną i zlaną potem twarz. Weronika wpisuje się w poczet odważnych i miłosiernych kobiet, które towarzyszyły Jezusowi w jego ziemskim życiu. Obecnie w czasie, gdy docierają do nas różne informacje na temat Kościoła, nie jest łatwo angażować się w lokalne życie parafialne, nie narażając się na krytyczne spojrzenia innych. Jednak na świecie istnieje dużo więcej dobra. Trzeba je tylko umieć zauważać. Może warto wziąć przykład z Weroniki i nie oglądając się na krzyczący tłum, z odwagą tworzyć otaczające nas dobro.
Stacja siódma. Jezus upada po raz drugi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Upadek jest nieodłączną częścią życia człowieka. Wiele błędów pojawia się przez nieświadomość lub zaniedbanie. Błędy możemy popełniać nawet w czasie liturgii mszy świętej. Czy wiemy, jakie gesty i postawy powinny nam towarzyszyć? Co one oznaczają? Wiele z nich wykonujemy bezmyślnie, mechanicznie i z przyzwyczajenia. Są jednak momenty, gdzie błąd może przypłacić największą cenę. W czasie pandemii popularną formą przyjmowania komunii stało się przyjmowanie jej na rękę. Czy faktycznie wiemy, jak w ten sposób przyjmować Pana Jezusa? Czy dbamy o to, aby nie upadł? Przyjmując Najświętszy Sakrament na rękę, zawsze powinniśmy zobaczyć, czy po spożyciu nie zostały nam na dłoni cząstki ciała Chrystusa. W innym przypadku możemy się dopuścić profanacji i pozwolić, aby Pan Jezus upadł na ziemię. Okruchy, które pozostały, musimy spożyć. Jezus pragnie, abyśmy świadomie uczestniczyli w ofierze krzyża, jaką jest msza święta. Dbajmy o tę świadomość oraz pogłębiajmy wiedzę na temat tych świętych tajemnic.
Stacja ósma. Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Nawet podczas swojej drogi krzyżowej Pan Jezus pociesza lamentujące niewiasty. Płaczą one z powodu cierpienia Jezusa, ale zapominają o swoich dzieciach, przez które ich grzechy Pan Jezus cierpi. Pan Jezus cierpi, jeśli zapomina, zapominamy o Nim na mszy świętej. Gdy myślami odpływamy, a On czeka na nas na niej żywy i obecny. Jaką ma wartość dla nas msza święta? Czy jesteśmy tego świadomi, że podczas mszy świętej spotykamy się na niej z żywym Jezusem? Czy nasze serca są godne, aby przyjąć Go do swoich serc w Komunii Świętej? Może tak się zdarza, że sami upominamy swoich bliskich, znajomych, dzieci, rodzeństwo, że nie chcą przychodzić na mszę świętą, a sami nie uczestniczymy w pełni na niej. Przepraszajmy Jezusa za to, że nie skupiamy się tylko na Nim, uczestnicząc, uczestnicząc we mszy świętej.
Stacja dziewiąta. Jezus upada po raz trzeci. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Eucharystia. To tam dzieje się największy cud świata. Jezus przychodzi do nas w postaci chleba i wina. Msza święta to jest coś, bez czego chrześcijanin nie może żyć w pełni. Jest to dla niego świętość, bez której nie wyobraża sobie życia duchowego. Tak to powinno wyglądać. Jednak z własnego życia wiemy, że często tak nie jest. Uczyńmy z Eucharystii nasze lekarstwo na całe zło tego świata. Kiedy będziemy ją traktować na serio, zły będzie miał przeciwności, aby dotrzeć do nas, ponieważ stale w nas będzie mieszkał Jezus. Chrześcijanin, kiedy świadomie rezygnuje z mszy świętej, sam siebie spisuje na straty w walce o swoje zbawienie. Doprowadza do swoistego trzeciego upadku, po którym sam będzie mu ciężko się podnieść. Nie rezygnujmy z Eucharystii, pokarmu, po którym będziemy syci Bożą obecnością.
Stacja dziesiąta. Jezus z szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Obdarcie z szat musiało być poniżające dla Jezusa. Jedynie Maryja i święty Jan trwali w komunii z Chrystusem, napełnieni żalem i szczerą miłością do Niego. Często my, chrześcijanie, przystępujemy do Komunii Świętej, łącząc nasze serca z Jego Najświętszym, a zaraz po wyjściu do świata ślad tego aktu w nas zanika, jakby go wcale nie było. I wtedy to my obdzieramy z szat Zbawiciela. Stoimy bez żalu, miłości do Niego, okazując brak miłości bliźniego, a przecież w każdym z nas jest Chrystus. Czy swoim codziennym życiem, mentalnością pokazuję, że jestem katolikiem? Czy żyję w komunii z Jezusem? Czy jestem autentyczny? Czy swoim życiem nie obdzieram Jezusa z szat?
Stacja jedenasta. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Pan Jezus spoczął na krzyżu. On, Król Wszechświata wywyższony, wszystkie oczy skierowane są na Niego. Analogię tego wydarzenia możemy znaleźć w momencie podniesienia na mszy świętej. Kapłan ukazuje ludziom kolejno ciało i krew Pana Jezusa. Gdzie wtedy kierujemy nasz wzrok? Czy zawsze w skupieniu adorujemy postacie eucharystyczne? O jakże łatwo zająć oczy i głowę czymś innym, liczyć kafelki, spoglądać na dziewczynę czy chłopaka przed nami, albo po prostu spuścić wzrok. Pan Jezus pragnie nasycić nas swoją obecnością. Pragnie, byśmy w tym momencie Go obserwowali, adorowali, łączyli się duchowo z Nim. Pamiętajmy o tym przy następnej mszy, wpatrujmy się uważnie i z miłością w Jego oblicze zawarte w małej hostii i w kielichu.
Stacja dwunasta. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Śmierć Chrystusa na krzyżu jest największą ofiarą złożoną Bogu za grzechy ludzkości. Krzyż był ołtarzem ofiarnym, a ofiarą sam Chrystus. Stał się barankiem Boży, który gładzi grzechy świata. Nigdy pewnie nie zdołamy tego dostatecznie docenić i za tę ofiarę podziękować. Przy ostatniej wieczerzy Jezus utrwalił swoją ofiarę pod postacią chleba i wina w Najświętszej Eucharystii. Każda msza święta jest więc pamiątką Jego zbawczej ofiary krzyżowej. Chrystus umożliwia każdemu człowiekowi włączenie się w Jego ofiarę i korzystanie z niej. Teraz wszystko zależy od wiary i dobrej woli każdego z nas. Jak ja korzystam z ofiary Chrystusa? Jak się w nią włączam i jak w niej uczestniczę na każdej mszy świętej? Czy pomimo, że pewnie nigdy nie zrozumiemy w pełni jej tajemnicy, staramy się zgłębiać wiedzę na jej temat, aby możliwie jak najbardziej świadomie uczestniczyć w Eucharystii?
Stacja dwunasta. Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Maryja wzięła na ramiona martwe ciało Chrystusa. Ile ojców, matek, dziadków patrzy na swoich bliskich, widząc martwe serca, w których nie ma Boga i wiary. Jak wielu świętych doświadczyło męki przez obojętność i niewiarę przyjaciół i rodziny. Jednak w tej stacji nie jest tylko mowa o samym cierpieniu, bowiem jest też pewien cień nadziei, ponieważ wiemy, że martwe ciało Chrystusa zmartwychwstało. Nie bez znaczenia jest ciągłe upominanie i zapraszanie do praktyk religijnych. Z pewnością wielu naszych bliskich, cała rzesza osób jest dzisiaj zbawiona tylko dlatego, że żona, mąż, matka czy ojciec systematycznie dbali, by rodzina nie zatraciła łaski pobożności. Zatroszcz się i ty o praktyki religijne.
Stacja czternasta. Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż swój święty świat odkupić raczył. Mogłoby się wydawać, że to koniec, że dalej już nic nie ma. Jezus złożony do grobu. Mamy to szczęście, że wiemy, co wydarzyło się dalej. Wiemy, że Chrystus zmartwychwstał, a złożenie do grobu wcale nie było zakończeniem. Później przy wniebowstąpieniu Jezus posyła uczniów na misje apostolskie i posyła im swego ducha. My też takie posłanie otrzymujemy. Idźcie w pokoju Chrystusa. To wers, który słyszymy na koniec mszy świętej. Wtedy też wydaje nam się, że to już koniec. Nie jest to prawdą. Liturgia może i dobiega do końca, ale my otrzymujemy posłanie, aby iść w pokoju Chrystusa. Co znaczy to wezwanie? Znaczy to, że mamy nieść pokój światu, pokój Chrystusowy, miłość, miłość Chrystusową. To jest nasza misja, która będzie trwać aż do końca naszego życia. Jezus nas do tego zachęca, co więcej, uświęca nas do tego, karmi nas swoim ciałem i posyła do nas swego ducha. Przyjmujmy tę misję przy każdym końcu liturgii mszy świętej. Przyjmujmy ją świadomie.